Pozyskiwanie ropy naftowej odbywało się także w okresie przedprzemysłowym, jeszcze nim Ignacy Łukasiewicz rozpoczął swoją działalność. Jednym z takich reprezentantów tej dziedzinie gospodarki był osiadły w ówczesnej Galicji książę Jabłonowski.
Tak jest. Pierwsze wzmianki, o których czytamy o wykorzystaniu ropy naftowej i jej produktów pozyskanych z jej przetwórstwa, no to koszyk Mojżesza, w którym matka go puściła w sitowie, aby nie został zamordowany, a nawet Arka Noego. Ropa naftowa już nie włączając w to krajów dalekiej Azji, ale tylko Europę i północno-zachodnią Azję, przetwarzana była od prawie zawsze. Natomiast tu słusznie pan wspomniał o tym, że czasy łukasiewiczowskie i tuż przed Łukasiewiczem to są czasy, gdy uprzemysłowiono to wydobycie i produkcję wyrobów z ropy naftowej. Pierwszy podręcznik przetwórstwa ropy naftowej i wykorzystania również w celach medycznych wyrobów z ropy naftowej to 1767 rok i podręcznik księdza Jana Frydwalskiego, który napisał ten podręcznik po łacinie w rumuńskim ówcześnie Cluj. Korzystały z tego wszystkie kraje, które w rejonie ówczesnych zaborów, w tym austriackiego, ponieważ Galicja i Lodomeria była królestwem, czyli krajem w ramach Cesarstwa Austro-Węgierskiego w tym czasie. I to przetwórstwo dopiero po opracowaniu przez Łukasiewicza metody destylacji frakcjonowanej, a także po dopracowaniu palnika od lampy, który jakby dopalał gazy powstałe na skutek spalania nafty, doprowadziły do tego, że przemysł zarówno wydobywczy, jak i przemysł przetwórczy, czyli destylacja i później rafinacja ropy naftowej, gwałtownie się rozwijały. Na terenie okolic Gorlic w ten sposób do 1850 roku wydobywano ropę naftową ze studni kopalnych przez około 300 lat. Hrabia Stanisław Jabłonowski to wielki Polak, wielki patriota, przygotowywany do roli współodpowiedzialnego do przygotowania przyszłych pokoleń do odzyskania niepodległości i pracy dla wolnego już państwa polskiego. W wieku 11 lat był świadkiem Rozmowy cara Aleksandra I, który zaproponował w Paryżu podczas balu karnawałowego Tadeuszowi Kościuszce, by został namiestnikiem marionetkowego państwa polskiego. Wzburzony Kościuszko się nie zgodził. Później Jabłonowski rozpoczął karierę wojskową. W powstaniu listopadowym dowodził baterią obrony w Warszawie. Upamiętnił to wydarzenie jeden z wybitnych polskich malarzy na obrazie Bateria Jabłonowskiego, a po zakończeniu kariery wojskowej, gdy musiał emigrować po upadku powstania, powrócił do majątku żony, do Kobylanki pod Gorlicami, gdzie zauważył, że chłopi wydobywają czarną maź. Wydobycie, przetwórstwo i handel na różne kraje Europy możliwe były dzięki temu, że książę Jabłonowski wykorzystywał wszystkie możliwości, nie tylko finansowe swojej rodziny, ale wykorzystywał marketing. Wystawiał się na wystawie krajowej w Wiedniu. Dzięki temu zdobywał nowe rynki, dzięki temu kopalnie mogły się rozwijać, dzięki temu powstawały destylarnie i późniejsze rafinerie. I książę, tak jak wielu innych przedsiębiorców z Podkarpacia, wykorzystywał pieniądze zarobione nie tylko na bogacenie własnej fortuny, ale przede wszystkim dbał o tych, którzy u niego pracowali i o ich rodziny. Szkoły, stypendia fundowane dla zdolnych uczniów do studiowania i kształcenia się na europejskich uniwersytetach, oświata we wsi, oświata również taka kulturalna. Powstawały teatry, powstawały zespoły muzyczne, powstawały grupy, dziś byśmy powiedzieli rekonstrukcyjne i harcerskie, które przygotowywały się również do militarnego udziału w odzyskaniu niepodległości przez państwo polskie i przede wszystkim później opieka nad tymi rodzinami i opieka nad tymi dziećmi tychże ludzi, którzy później w czasach już II Rzeczypospolitej znów byli kształceni i znów mogli pracować dla dobra państwa polskiego. Takim wielkim udziałowcem tego typu działalności był Łukasiewicz również. To on praktykował w okolicy Gorlic i tam się uczył fachu destylacji i przetwórstwa ropy naftowej.
I on był jednym z pionierów powstawania kas chorych. Fundował ubezpieczenia zdrowotne, wypadkowe i emerytalne dla swoich pracowników, a jak umierał, poprosił, żeby jego łóżko przysunięto do kominka. Wszyscy myśleli, że mu zimno. Poprosił o to, by przyniesiono mu zeszyt, w których zapisywał wszystkich dłużników i wrzucił ten zeszyt do ognia i spalił.
Czy Łukasiewicz i Jabłonowski zetknęli się?
Zapewne tak. Jabłonowski prowadził działalność, gdy pojawił się w okolicy Łukasiewicz, a Łukasiewicz jako człowiek bardzo zainteresowany wszystkimi nowinkami na pewno również zwiedzał zakłady w okolicach Gorlic, w tym również Kobylankę, Suchy Las i te kopalnie, studnie kopalne, które były jakby rozpoczęte przed i już za czasów Jabłonowskiego.